Yhy, yhy. Zarapuję tak jak Mata, bo gówniarza bardzo lubię, ej. Yhy, yhy. Skonfundowany czujesz się sytuacją w kraju? Witaj w klubie. Kilka lat temu nagrałam odcinek podcastu o Polish Dream. Jak w pętlę wpadamy, w niej dzieci chowamy, tak, ja i ty. Bobo, tornister, matura i studia, praktyka, korposzczur, hipoteka i leasing, który <laughs> teraz będziesz spłacać do emerytury. Politycy, szkoła, media niestrudzenie uczą mindsetu nas. Nonkonformizm niepotrzebny, zamknąć w domach i kaganiec na twarz. Zapytasz, czy jestem pandemiosceptyczna? Ależ skąd? Pandemię głupoty i tragikomedii czuć aż stąd, ale swąd. Naszego prezydenta tej kadencji legacy będzie wydumana walka z ostrym cieniem mgły. Świat desperacko potrzebuje zmiany, żeby wbić na kolejny czwarty level. Największa nawet rewolucja zacznie się od dołu, czyli właśnie od ciebie. Politycy, szkoła, media niestrudzenie uczą mindsetu nas. Nonkonformizm niepotrzebny, zamknąć w domach i kaganiec na twarz. A teraz specjalna dedykacja dla mojego nauczyciela saksofonu, José es para ti. A moje nominacje do dalszej zabawy są następujące. Po pierwsze dziewczyny z branży, czyli mamy lamy. Możecie to zrobić osobno lub razem, jak wolicie. Po drugie Sebastian Świder, jeśli jeszcze pamiętasz, jak się nawija, to nawij coś.
Staszka, czyli człowieka, który wyprodukował mi ten utwór, jeśli tak to można nazwać. mBank, czyli bank, który pomaga mi w takich sytuacjach jak właśnie ta, kiedy albo nie chcę, albo nie mogę wychodzić z domu, a i tak wszystko mogę załatwić. Roberta Gryna, bardzo chętnie zainspirowałabym się Twoim wykonem. Kamila Cybulskiego, bo pewnie masz coś do powiedzenia, a może i możesz to zarapować. I ostatnia nominacja międzynarodowa Elon Musk, please help me out here.